No to witamy na naszym cyklu NVC i Terapia. Ja nazywam się Agnieszka Turska-Majewska i mam przyjemność właśnie poprowadzić ten cykl razem z Tobą, Igor.
Ja jestem Igor Rotberg i razem z Agnieszką wpadliśmy na taki pomysł, żeby zaprosić Was do tego cyklu. Myślę, że może być on bardzo interesujący. Wymyśliliśmy go w taki sposób, żeby on miał różne tematy, a jednocześnie jest jakaś myśl przewodnia.
Mhm. Może na początek przedstawimy się, że pewnie niektórzy z nas mogą już nas kojarzyć, jeśli mieliśmy taką przyjemność, żeby dla Was organizować, przeprowadzać szkolenia. Ja założyłam ośrodek szkoleniowy IntegriTSR. Z wykształcenia jestem psychologiem, certyfikowanym trenerem i terapeutą terapii skoncentrowanej na rozwiązaniach. No i bardzo lubię łączyć to podejście z porozumieniem bez przemocy, w którym szkolę się od kilkunastu lat. Wiadomo, że porozumienie bez przemocy, czyli tak zwane NVC, nie jest podejściem terapeutycznym, aczkolwiek założyciel Marshall Rosenberg był psychologiem i stworzył wiele pomocnych, można powiedzieć, koncepcji, też narzędzi, założeń, które jak najbardziej można wykorzystywać w pracy terapeutycznej, ale też w życiu osobistym, myślę, że każdego pomagacza.
Ja jestem psychologiem, psychoterapeutą w podejściu integracyjnym. Integracja jest jedną z moich idei kluczowych, które wykorzystuję w pracy właśnie terapeutycznej, w pracy zawodowej i stąd też pomysł między innymi na wykorzystanie NVC, czyli założeń porozumieniowych w terapii i stąd też pomysł na ten cykl, żeby pokazać Wam, jak i u mnie, i u Agnieszki, jak te założenia się sprawdzają właśnie w kontekście wykorzystania w pracy terapeutycznej.
To co, chyba powiemy teraz, jak sobie to rozplanowaliśmy. Pewnie może się to trochę zmieniać, <laughs> w zależności od tego, gdzie nam pójdzie nasza wena twórcza.
<laughs> Jasne, jasne. Jeśli chodzi o tematy, to wymyśliliśmy kilka tematów, które chcielibyśmy dla Was w tym cyklu poruszyć. Pierwszy temat to są cele i potrzeby w terapii. I tutaj Kwestia określania celów terapeutycznych, pracy z potrzebami klienta i rozróżnień, w zasadzie takiego jednego z kluczowych rozróżnień, jak z tobą, Agnieszka, czasami rozmawiam, to często nam się pojawia, że rozróżnienie między potrzebą a strategią jest jedną z ważniejszych rozróżnień i to rozróżnienie i praca, czy wykorzystanie właśnie tych <clears throat> założeń porozumieniowych może być użyteczna właśnie w terapii, kiedy z klientem konstruujemy cele, czy szukamy jakichś potrzeb jego, wokół których możemy cele skonstruować. Więc to jest jeden temat, o którym chcielibyśmy porozmawiać. Kolejnym tematem jest to, że czasami w terapii zdarza się tak, jak pracujemy z kimś, z klientem w terapii indywidualnej, że pojawiają się rozmowy o bliskich, o relacji tej osoby z bliskimi dla niej osobami. I tutaj myślę, że też pewne koncepcje porozumieniowe mogą być bardzo użyteczne. Chociażby takie rozróżnienie jak rozróżnienie między uczuciami prawdziwymi a rzekomymi, między oceną a językiem obserwacji, no ale też to <clears throat> powiedzenie Rosenberga, chcesz mieć rację czy relację, może mieć tu bardzo, bardzo dobre przełożenie, jak również ważną rzeczą, którą NVC nam tutaj daje, to jest wykorzystanie czy spożytkowanie tego, jak porozumienie rozumie prośby, bo to często jest tutaj też, może być mylone, więc o tym chcielibyśmy porozmawiać, jak wykorzystywać NVC w pracy, kiedy pojawiają się rozmowy o bliskich. Innym tematem jest, jak zastosowanie porozumienia może być pomocne dla samych terapeutów. Co dla nas może być pomocne, dla pomagaczy, dla terapeutów, którzy pracują z innymi ludźmi. I tutaj może być, chcielibyśmy trochę porozmawiać o takim powiedzeniu Rosenberga, depresja to nagroda dla grzecznych ludzi, ale też chcielibyśmy porozmawiać ze sobą trochę o tym, jak rozumieć, jak dawać empatię w trakcie terapii. To jest ważna, ważna rzecz, zwłaszcza że my pracujemy sobą i staramy się dawać tą empatię, więc trochę chcielibyśmy się przyjrzeć temu, gdzie i jak możemy wykorzystać porozumienie, żeby to też dla nas było, dla nas pomagaczy było użyteczne.
Tym bardziej, że często ta empatia jest mylona właśnie ze współodczuwaniem i jak bardzo to może być obciążające też dla terapeuty.
Tak właśnie. Tak, tak.
Więc tutaj empatia w duchu NVC, ona się nieco różni. Wydaje się, że ta koncepcja może być dla nas, pomagaczy, terapeutów, bardzo ważna i cenna.
Jak wiemy, ten zawód, który wykonujemy, jest obciążający, bardzo satysfakcjonujący, ale jednocześnie obciążający, więc zastanowimy się trochę nad takim spożytkowaniem założeń NVC w ramach BHP zawodu psychoterapeuty. Jeszcze innym tematem jest zastosowanie procesów NVC w pracy terapeutycznej z klientem. NVC oferuje kilka procesów, które tutaj sobie omówimy, jak my też w naszym osobistym doświadczeniu terapeutycznym, jak my je możemy spożytkować. To jest proces obrazu wroga, czy proces uzdrawiania, czy praca ze złością, czy z przekonaniami. Porozmawiamy.
Czy chociażby ta praktyka wdzięczności, która bardzo dużo daje naszym klientom.
Tak. Czyli trochę porozmawiamy sobie o naszych doświadczeniach terapeutycznych, jak my to widzimy i jak to w naszej pracy działa. I ostatnim tematem, który chcielibyśmy dla Was poruszyć tutaj, to są pułapki w NVC dla terapeutów i klientów. I trochę chcielibyśmy o tym porozmawiać, co może być takiego, że no właśnie, że możemy utknąć w pewnym rozumieniu. Możemy mieć takie wrażenie, że rozumiemy, a gdzieś jest taki rodzaj pułapki, który nas przytrzymuje i to jest między innymi taki, chcielibyśmy porozmawiać o takiej koncepcji szakala w przebraniu żyrafy, czyli trochę wyglądamy, jakbyśmy mówili koncepcjami porozumieniowymi, ale tam coś pod spodem jest innego. O tym też chcielibyśmy porozmawiać, o takim, czy my w ten sposób mówimy, czy w ten sposób funkcjonujemy, czy to jednak jest tylko technika, nie? Czyli gdzie tu jest rozróżnienie i co tutaj nam może utrudniać wprowadzanie tego NVC w życie i w pracę z klientem. I właśnie, że być może też czasami tak się zdarza, że techniki, które stosujemy, sprawiają, że umyka nam istota empatii i w ogóle istota porozumienia, więc chcielibyśmy się przyjrzeć, gdzie nam się też zdarza utknąć czasami i co może być trudnego dla nas terapeutów, ale też dla klientów w stosowaniu NVC.
Także taka jest nasza propozycja spotkań, naszych rozmów i spotkań też z Wami. Mamy nadzieję, że będziecie chcieli nas i posłuchać, ale też skomentować i brać udział w dyskusjach. Także z naszej strony, jeśli chodzi o intro i takie wprowadzenie do tego projektu, to chyba tyle. Nie wiem, czy Igor coś chciałbyś jeszcze dodać.
Ja bym chciał Was wszystkich bardzo zaprosić na nasze webinary, na nasz cykl NVC Terapia. No i do zobaczenia.
Do zobaczenia.